Witam wszystkich. W końcu nareszcie doczekało się radyjko instalacji w samochodzie. Także tutaj przed Państwem Telcza, zabytkowa już, bo z 93 roku. Za chwilę zainstalujemy. Co można o tym radiu powiedzieć, zanim zainstalujemy? No, że to jest polski produkt. Model GX-330, stereofoniczny, 2 UKF i fale długie. Bardzo dobrze się sprawuje. Jeszcze nigdy nie rozbierane, nigdy nie naprawiane. Po dziś dzień działa kaseciak, czyli to miejsce. Ale to za chwilkę. Jedyne co miałem problem to z panelem przednim. Już się rusza i ze starości potencjometry popękały. Ale już są poklejone. Tak jak widzicie, nierozbierane. I tu ciekawostka. No wiadomo, że współczesne radia mają podtrzymanie pamięci, to nie ma. A nie ma tylko dlatego, że tu nie ma baterii. A pamięć jest tylko podtrzymywana w przypadku zegara. Innej pamięci to radio nie ma. Czyli do tego, żeby nie trzeba było co chwila zegarka ustawiać po włożeniu radia do samochodu. Po to ta bateria była, po nic więcej. No i widać ślady eksploatacji, jak na każde cywilizowane radio. Skromna instrukcja, co jest do czego, jakie piny do czego były. Do czego piny są. I zaraz zademonstrujemy gniazdo. Tak wygląda gniazdo. Tutaj lekko naszkicowane jest co prawda mazakiem, co jest co. I oto tak wygląda gniazdo w Telczy. Tak jak mówiłem, tu bateria jest. No kiedyś tam czarnym mazakiem naniosłem szybko w skrócie, co jest do czego. Dawno temu. Czarny na czarny, ale widać. No dobra, to teraz je będziemy montować w gnieździe. Szybka higiena. Te przetarcie elementów, które mogą tutaj nam utrudniać wsuwanie radia. Ok, zaczynamy instalowanie odbiornika. Jest bardzo prosty. To jest szufladowy odbiornik. Oto i on. Najzwyklej w świecie się jego wkłada. Tak. I jedziemy w dół.
Rączkę, tak jak widzicie, jak w odbiorniku turystycznym można opuścić. Tu kiedyś była chyba nakładka plastikowa, ale to było tak dawno, że już nie pamiętam. I odbiornik zainstalowany. Odbiornik zainstalowany. No, można zaprezentować, co on tam w sobie potrafi. A potrafi obsłużyć fale długie. I to bez żadnych problemów. Co prawda jest godzina południowa. Początek skali. Nawet nie wiem, czy ta skala jest na sznureczku, czy to jest po prostu potencjometr, ale mi się wydaje, że to jest klasycznie jeszcze rozwiązane plus miernik częstotliwości. No ale zobaczmy, jak to działa po przekręcaniu. W miarę coś tu słychać, jakieś szumy. Pojedźmy trochę. Coś się dzieje. Numeromania na ekranie. Losujemy, losujemy, co my tu możemy wylosować. Na chwilę bieżącą szumy, szumy, szumy. No nie jest tak późno, bo fale długie najlepiej się odbiera jak i średnie w nocy. W nocy o północy, średnie nad ranem. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Jeszcze cisza. Coś nadchodzi. Coś tam już próbuje przebić się. O, coś tam się wcina. A i tu właśnie na długich mamy słynną stację radiową. Bardzo słynną. No ale nie jesteśmy tu po to, żeby ją promować. Jedziemy dalej. Trochę przyciszymy. Przyciszymy, bo akumulatorek może nie nadążać. Jedziemy dalej. Jedźmy dalej. Co my tu mamy? No, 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 no. Bez takich. No jeszcze coś tam. No dobrze. Być może akumulator ma poniżej 12 V, dlatego takie zjawiska się dzieją. Jedziemy dalej, nic nie słychać. Tu w tym końcu teoretycznie powinno być radio gdzieś Praga. Z jedna z silniejszych stacji na długich po Warszawie w naszym tutaj okolicach. No i dojechaliśmy do końca pasma. No dobra, zacznijmy teraz UKF przerabiać. No i tak jak widzicie, mamy UKF i to jeszcze ten stary UKF.
No zobaczmy, czy to w ogóle coś na nim słychać. Podgłosimy, bo nie wiem, coś słychać, mi się wydaje. No, coś słychać. Takie zakłócenia z innych, jak to się mówi, może nie z innych, ale zakłócenia odnośnie... O. No to nie ma co się dzieje, bo to wiekowe urządzenie. Gdyby było samochodem, żeby dostało żółte blachy. No i coś tam na starym UKF-ie próbuje się przebić, to jakieś, jak to się mówi, raczej zakłócenia. Nie pamiętam, jak to się nazywa, to zjawisko. Może jak sobie przypomnę, to wam w komentarzu napiszę. Dobra, dojechaliśmy do początku pasma. Dobra, przełączmy się na górny UKF. O, zresztą to widać AM, FM i FM1, FM2. No to teraz wyciskamy się na FM2, bo FM1 no to kiedyś był podstawą, a FM2 dodatkiem. Bardzo specyficznie, bo od 83 MHz się zaczyna pasmo, no ale co zrobicie, taka epoka. Co tu się dzieje? O, dobra, już łączy. Przypominam, że od nowości nigdy nie rozbierana. No i przewijamy dalej.
Zagrożenia istnienia ojczyzny.
Nawet ładnie gra. Bardzo ładnie. Podgłosimy troszkę.
Nie wiem, czy w ogóle jesteś w mieście.
Ale teraz to wszyscy aktorzy jeżdżą. Bo jeździ się po prostu do publiczności. A teraz się jeździ po całym kraju i pokazuje spektakle.
Czy ty jesteś w trasie?
Jesteśmy permanentnie w trasie i dostałam tutaj właśnie od kolegów, między innymi wręczał mi Kuba Przebindowski, wręczał mi dyplom przyznany przez Zrzeszenie Aktorów właśnie jeżdżących, tytuł najbardziej rozjechanej aktorki.
I przewijamy dalej. Trochę podgłosiłem, bo... O. Trochę ściszymy. I tak jak mówiłem, to jest radio stereofoniczne. Można wycisnąć, przełączyć się na mono. Oczywiście powinna dioda zgasnąć, ale z nieznanych mi przyczyn już nie gaśnie, ale przełącza się. No mikrofon w kamerze teraz mam w trybie monofonicznym, także tego nie słychać. No ale okej, dobra, jedziemy dalej. O, zresztą tu widać, że FM1, FM2, o, proszę bardzo.
Tu widać właśnie AM, A, FM1, FM2. Dobra. No, dobra, jedziemy dalej.
Fajnie. Absolutnie wyczuwało się ten klimat. Zresztą
Radio ma bardzo dużą czułość, co mnie bardzo cieszy. Cały czas niezmiennie bym mógł powiedzieć, że tą samą. Tylko że akurat precyzja tej tutaj strojenia jest, no, padaczka. Zresztą no właśnie tak było. Że prawdopodobnie to jest na lince, no tak jak w klasycznym safari, dlatego też tak to skacze ta częstotliwość. A szkoda, bo naprawdę czułe jest radio i ładnie gra.
Tworzycie też szkółki kolarstwa.
Tak, pani redaktor, oczywiście chcieliśmy tutaj zachęcić młodzież do...
No jakość tych izostatów, jak i potencjometru też nie jest rewelka. A jeszcze w tym roku musiałem je pokleić, obydwa, bo one są tak delikatne i cienkie, a obudowa, jak tu zaczęła się ta ruszać, pouszkadzała niestety podczas jazdy potencjometry, także no i po wklejeniu teraz trochę ciężko chodzi to wszystko. Dobrze, że nie zalałem potencjometrów niechcący, ale na szczęście no panel nie spadnie.
Tego, jak Moniuszko stawał się kompozytorem narodowym.
I ładnie w stereo wchodzi.
Bo opera narodowa jest tutaj pochodną.
I to jest miejsce, gdzie nie ma stacji radiowych. Czasami można usłyszeć z jakiejś stacji oddalone o 200-250 km od
Kilka słów na temat tego, jak stawał narodowy.
miejsca zaparkowania.
Można zapisać w sposób racjonalny, uporządkowany w jednym dokumencie.
Także testowane było w terenie. Może kiedyś jeszcze popróbujemy.
Jak na razie
Naprawdę bardzo fajne, czułe radyjko. No i wyjeżdżam poza pasmo. No, szkoda, że się potencjometr skończył, bo jeszcze tam parę megahertz dalibyśmy już pasmo lotnicze odbierali. Dobra, wróćmy na UKF.
Mimo że ten dorobek było
Może ktoś jeszcze z Was był.
Pewnych metafor. Widać,
Chciałem tutaj powiedzieć, że ze względu na...
No dobra, a teraz zademonstrujemy, co my tu w tą dziurę wtykamy.
A wtykamy takie coś. Nie jest to pendrive, nie jest to żadna pamięć USB. Jest to pamięć magnetyczna. Dlaczego magnetyczna? Bo to jest taśma magnetyczna, która przesuwa się po głowicy. Głowica odczytuje to, co jest zapisane na tej części. Na tym czarnym paseczku. Tak w skrócie, dobra, tam jak ktoś się... Zademonstrujemy, jak to działa. A i... A coś mi nie tak wyszło? A nie, dobra, już wiem, o co chodzi. To trzeba mocniej zrobić. O właśnie. Jakieś przyciski, ale chyba powpadały do środka. O, no, ale wystartujemy ten zegarek. Dolnym przyciskiem ustawiało się minuty. No, chyba nic nie widzieliście. Jeszcze raz. Dolnym przyciskiem ustawiało się minuty, a górnym godziny. Tryb jest 12-godzinny. A że jest 8 po obiedzie, wskazuje górna dioda, ale no, niestety non-stop się świeci prawdopodobnie, ale to sprawdzimy. Mamy okazję, mamy czas, muzyka ładnie sobie tam szumi. I też w stereo. O, dobra, wcelowane. A nie, dobrze działa. Górna dioda działa. Dół niestety z nieznanych przyczyn non-stop się świeci. A ten włącznik tylko działa w przypadku radia, czyli kasetę w trybie mono nie puścimy, bo to jest przypisane tylko radioodbiornikowi. Za to ta część jest wspólna dla wzmacniacza, czy to jest kaseta, czy to jest radio, tony. Dużej różnicy nie słychać. Minimalnie to jest taki coś jak kontur kiedyś tam w polskich radiach, taka funkcja. A to w trybie radio wyświetli nam się zegarek. O. Zamiast częstotliwości mam zegarek. No na radio wyraźnie słychać, a na kasecie... Nasza kaseta w Dolby nagrana, dlatego może też tego za bardzo nie słychać. Na kupnych kasetach było to bardziej odczuwalne. No nie słychać, mniej szumów jest po prostu, jak się wciśnie.
Dwie strony miały płyty winylowe i kasety, i kasety, i taśmy szpulowe, i kasety. USB, pendrive'y, CD, DVD nie mają drugiej strony, ha, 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 ale pech. A tu przełączamy się na stronę B. Ten, kto zna konstrukcję kasety i głowic, które zapisują dźwięk analogowo w tym przypadku, bo były kasety typu DAT przeznaczone do magnetofonów, które cyfrowo zapisywały dźwięk, ale te kasety już były jednostronne. No i to leci na drugiej sobie stronie. Oczywiście ten prehistoryczny magnetofon ma przewijanie tylko i wyłącznie do przodu. Także no niestety nie można było cofnąć sobie muzyki, ale był tylko na to jeden sposób. Obracało się kasetę i na wyczucie się cofało. Jaki to był przelicznik, nie pamiętam. 1 do 10? Może strzela, może 1 do 6. Czy jak coś trwało minuty, to 10 sekund i powinno być cofnięte o minutę. I wyciągało się i już cofnięty utwór można było od nowa zapuścić. Tak działał rewers w pierwszych polskich kaseciakach samochodowych. A jak się nie podobało, to jechaliśmy dalej. Tylko trzeba było pamiętać, żeby to wycisnąć, bo jak się wcisnęło i zapomniało o tym, że się wcisnęło, to potrafiło się wyłączyć, tak? A wyłącznik działa następująco, tak jak w innych polskich kaseciakach, po prostu silniczek dojeżdża do końca, a czy taśma dojeżdża do końca, taśma się napinała i taki ząbek, który wystaje z listwy, na której osadzona jest głowica, został wciśnięty przez naciągniętą taśmę. Po prostu taśma się już tak naciągnęła, stawała się po prostu naciągnięta i ten przycisk wyłącznik i został taki miniaturowy został wcisnięty, czyli rozłączona kaseta i tym sposobem automatycznie przełączała się kaseta na... O, i właśnie to jest to. Czyli tu nadal to jest sprawne, co mnie bardzo cieszy. Dobra, wysuńmy to. Czyli taśma się przewina. Ta szpulka jest pusta, ta jest pełna. Teraz pojedźmy kawałek normalnie, a czy normalnie przewinimy troszeczkę. Dobra, wyjmijmy. I teraz zademonstrujemy, jak to działa w trybie play. Muzyczka sobie leci.
Muzyczka sobie leci. Zegar wskazuje godzinę. No właśnie się część magnetyczna skończyła. I w tym momencie został rozłączony silnik, tak? Także nawet kaseta źle włożona, a przewinięta do początku lub jak to woli do końca, włożona pełną rolką, powoduje rozłączenie tego mechanizmu poprzez to, że silniczek naciągnął taśmę i isostat został wciśnięty poprzez tą taśmę, który właśnie wystaje koło głowicy. Ale już nie mogło iść, tak? To wtedy taśma się napina i tutaj wciśnięty jest ten właśnie malutki isostacik. No dobra, strona A i radio gotowe do eksploatacji. Fajna sprawa. Będzie można podczas jazdy sobie posłuchać muzyki, nawet i telefonu. Przez to radio można słuchać, ale to dzięki takiemu urządzeniu. Taki ładny transmiterek. Wystarczy go włączyć, podpiąć do telefonu, bo to jest wtyczka jack 3,5 mm, to jest włącznik. Proszę bardzo. Obsługa bardzo prosta, bo trzeba na skali w radio nastawić tą samą częstotliwość. Jedziemy, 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 jedziemy. 93 jest. No widzicie? No także to radio nawet obsłuży telefon komórkowy, zestaw głośno mówiący. Oczywiście dzięki transmiterkowi takiemu małemu. Dobra, to było wszystko. Fajnie było zaprezentować kolejny raz to radio, bo cieszy oko i ucho. Cieszę się, że nadal działa. A właśnie widzę, że... Dobra. A coś się pokręciło, widzę. No mniejsza z tym, ale działa. Ja przypuszczam, że to jest na lince klasycznie.
Stereo, mono. Dobra, pogłuchniemy. 1 000 000 wat na wzmacniaczu. Nie no, żartuję, chyba półtora było na głośniku. Na kanał. Dobra, fajnie było. Dzięki za oglądalność. Do następnego razu. No i to jest ten moment właśnie, w którym już prawie na zakończenie właśnie wyhaczyłem, że jakaś stacja radiowa, którą teoretycznie nie powinienem słyszeć tu w swojej okolicy i nadaje. Jaka to jest stacja? Trudno mi powiedzieć. 105,9 MHz. Jaka to stacja? Nie wiadomo, nie wiem, musiałbym sprawdzić to w internecie. Nie no, myślę, że na kamerze to jakoś słychać. Dobra, okej, już kończymy.